Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kaliber. Dzisiaj opowiem Wam wszystko o próbach oraz nagrodach, które możemy dostać na mapie Die Maschine. Na Die Maschine mamy łącznie dwadzieścia sześć różnych wyzwań, które możemy ukończyć. Powtarzam, możemy, ale nie musimy. Za każde ukończone wyzwanie możemy dostać nagrodę. Jak aktywować wyzwania? Musimy pójść do sterowni, czyli przez tunel musimy pójść do tych drzwi, gdzie powinniśmy się potem znaleźć w sterowni i musimy iść całkowicie prosto do komputera, gdzie powinniśmy zauważyć, że możemy już uruchomić pierwszą próbę, która będzie kosztować pięćset punktów. Kiedy przeszliśmy już kilka prób, to następna próba będzie kosztować tysiąc punktów i po przejściu następnych potem będzie kosztować tysiąc pięćset, potem dwa tysiące, potem dwa tysiące pięćset i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Za każdą, za każde ukończone wyzwanie dostajemy nagrodę w czterech różnych poziomach. Jest to pierwszy poziom niepospolity, rzadki, epicki oraz legendarny. Jak możemy te nagrody ulepszać? Poprzez dalsze wykonywanie zadań. Czyli na przykład, jeżeli musimy zabić zombie w danej lokalizacji i zdobyliśmy już, y, nagrodę pospolitą, to musimy dalej zabijać zombie, aby zdobyć jeszcze wyższy poziom nagrody, czyli na przykład rzadki. Jeżeli mamy już nagrodę rzadką, ale próba się skończyła, to nie musimy koniecznie brać tej nagrody. Możemy po prostu uruchomić następną próbę oraz tak dalej możemy właśnie ulepszać nasze nagrody aż do poziomu legendarnego. Jeżeli, jeżeli chodzi o nagrody, jakie dostajemy, no to na poziomie pospolitym, no to nie ma co liczyć za dużo. Dostajemy jakieś wzmocnienie bądź złom. Na poziomie rzadkim dostajemy już dwa przedmioty. Mogą to być albo dwa power-upy, albo jeden power-up plus jakiś przedmiot, na przykład broń. Na poziomie epickim możemy otrzymać trzy nagrody. Na przeważnie będą to dwa power-upy, perk, broń lub ulepszenie do broni. Oraz na czwartym poziomie, czyli poziom legendarnym, możemy zdobyć dwa power-upy oraz broń lub perk. Jeżeli chodzi o bronię, to na poziomie legendarnym możemy nawet zdobyć cudowną broń D I E lub Rayguna. Podczas niektórych wyzwań możemy też zdobywać dane, które możemy je kolekcjonować. Po przejściu dwudziestu sześciu różnych wyzwań możemy zdobyć wizytówkę szachmat. Jest to właśnie jedna z trzynastu ukrytych wizytówek w Black Ops Cold War, które możemy odblokować. Za przejście tego zadania dostajemy nie tylko wizytówkę, którą właśnie widzicie, ale także dziesięć tysięcy punktów. To by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik Wam pomógł. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz obejrzenia moich poprzednich poradników. Ja się z Wami żegnam, no i do następnego. Cześć.